Hejka, tu Kingwin, przed Wami kolejny odcinek ze Star Stable i jest to kolejna środowa aktualizacja. No i dzisiaj Star Stable dodało do gry nowe konie finlandzkie? Ja wam tu pokażę. O, fińskie, o. No, nowe konie fińskie. I tak, część jest tutaj w Jodłowym Gaju, a jeden jest w Forcie Pinta i kosztuje on 850 Star Coins i ma chyba jakieś animacje, ale w sumie nie wiem, nie stać mnie na niego, więc sobie tylko pooglądamy je. Mam tylko 125, no ale jest, no to sobie przeczytajmy może. W kraju ogromnych lasów, wielkich jezior i śnieżnej zimy pochodzi nordycki wierzchowiec o twardym charakterze. Oto niewielki, ale potężny koń fiński. Dzieje tej rasy niezwykłe, ponieważ jej rozwój łączy się z historią Finlandii. Ten silny koń fantastycznie się przystosował do wciąż zmieniających się warunków życia Finnów. Musiał szybko przyzwyczaić się do zmian, nabywając wyjątkowe umiejętności. Był koniem jeździeckim i kłusakiem, a także wierzchowcem pociągowym i kucem. Jorwickie konie fińskie to zwierzęta niezwykle wszechstronne, które sprawdzają się w wielu sytuacjach. Od jazdy przełajowej przez standardowe przejażdżki po zajęcia w szkołach jeździeckich. W Finlandii wierzchowce też są najbardziej znane z udziału w letnich mistrzostwach Husa, Kuninkuusravit, ale nazwy mają. Jednak ta rasa miała też swoje problemy. Mechanizacja rolnictwa i zniknięcie fińskiej kawalerii w XX wieku spowodowały znacznie mniejsze zapotrzebowanie na usługi konia fińskiego. Pomimo tego ludzie nie pozwolili mu popaść w zapomnienie. W roku 1971 utworzono księgę hodowlaną fińskich koni wierzchowych, a uznanie czterech różnych rodzajów konia fińskiego sprawiło, że dzisiaj rasa ta liczy sobie około 20 tysięcy zwierząt. Najszlachetniejszym umaszczeniem konia fińskiego są odmiany kasztanowego, jednak wierzchowce te mają także podstawowe barwy, takie jak kara czy gniada. Często też można u nich spotkać białe łaty na nogach i pysku. Wytrzymałość, siła i mocne kopyta tych koni sprawiają, że są idealne do jazdy po każdym rodzaju terenu spotykanym na Jorwiku. Więc jeśli szukasz puszystego twardziela, który dostosuje się do każdych warunków i wszędzie będzie się wyróżniał, koń fiński będzie idealnym towarzyszem. No i toleruje zimno, w sumie jak każdy teraźniejszy koń. I tu mamy Izabelka.
Co mam powiedzieć? No, ogólnie ich sam wygląd jest całkiem spoko, chociaż tak średnio mi się podobają, ale no, jest okej. W ogóle jaki tu tłum. Tu mamy Karuska. No. Nie nagrywałam tego komentowania filmiku, co Star Stable wrzuciło o koniach fińskich, ponieważ no dzisiaj już miały one być, a Star Stable wrzuciło je dość późno, więc stwierdziłam, że po prostu i tak mogę skomentować na filmiku. I jakbym kupowała jakiegoś, kupiłabym tego, ponieważ ma bardzo ładne jabłuszka i w ogóle ma taką ogon, ma taki cieniowany i w ogóle jest bardzo ładny. W sensie mi się najbardziej on podoba z nich wszystkich. No i tu jest jeszcze o taki. To jest drugi, który mi się najbardziej podobał. No ale mówię, nie jest raczej na liście pierwszych koni, które planuję kupić, jak będę miała Starcoinsy. Chociaż no, bardzo ładne są, pomalowane i w ogóle Star Stable widać, że się stara i nowe konie dodaje i są coraz bardziej animowane i w ogóle. No ale bez przesady, trochę za dużo już koni. W przyszłym tygodniu mają być odnowione jakieś ubrania. O, jeszcze tu jest jeden. W sumie dwa. Okej. No, spoko jest. One mają chyba jakąś taką animację, wiecie, że się tańczy, czy coś. O, coś takiego typu, tylko nie wiem, czy to one tego nie robią, jak coś tam się kliknie. No nie wiem. No, a w przyszłym tygodniu, mówię, mają być odnowione jakieś ubrania, więc w sumie pewnie też żadnych nowych misji. To jest to w sumie tak trochę przykro. Miałam nadzieję, że jak teraz dadzą konie, no to później dodadzą coś trochę większego. Dobra, a my jedziemy do Fortu Pinta, zobacz tego ostatniego konia. A, i zostały jeszcze odnowione te biegi przełajowe w Jodłowym Gaju, więc zaraz znów tam będę jechać. I zobaczymy sobie, czym się zmieniły. Ale teraz pojedźmy do tego konia. No i tutaj został dodany ten. On też ma ładne jabłuszka. I te uszy mi się podobają, wiecie, bo one mają te tak w środku, to wszystko tak ładnie wygląda. No i są spoko, chociaż... No i mają dwa style grzywy, chociaż mi się nie podoba to i to ucięcie. No, <laughs> nie wiem jak wam, ale mi się nie podoba to ucięcie tu z boku. O.
No. Dobra, to ja zaraz do Was wracam, tylko dojadę sobie na tamte wyścigi, zawody. Okej, już jestem. Tam się przed chwilą pomyliłam, że ten wyścig nie jest w Jodłowym Gaju, tylko jest w stajni Złotych Liści. Więc zobaczymy, co się tutaj zmieniło. No, w sumie ładniejsze są te przeszkody, się wydaje. Ja naprawdę rzadko robię ten <laughs> wyścig, więc... Ale nie no, ładniej, ładniej. Przynajmniej te tutaj przeszkody. Nie wiem, czy coś tam się zmieniło. Wydaje mi się, że tutaj tak. No i jeszcze o tym zapomniałam wspomnieć, że przy tym koniu fińskim, to jak się naciśnie shift, jak koń stoi, no to się on kładzie taki psikuski, więc spoczko. Więc to ma taką animację, więc w sumie nie wiem, czy ma, ale ma chyba raczej tylko jedną. Więc no tak jak mówiłam, jest ładny nawet i w sumie ma spoko się porusza i w ogóle ma fajnie, że ma to leżenie. Ale ja bym go nie kupiła. W sensie nie podoba mi się aż tak bardzo, żebym go kupowała i poza tym no za dużo koni, Star Stable! Ja chcę zadanka jakieś. Więc no tak. No to w tym wyścigu to chyba się zmieniło tylko to na tutaj ujeżdżalni, padoku. Chyba tylko to się zmieniło. Ale to mi się podoba. Ładnie. Jeżeli to się <laughs> właśnie zmieniło, to piszcie. Może ktoś z Was to częściej robi i serio zauważy jakąś dużą różnicę. No. Ale to w sumie na tyle dzisiaj. Nic więcej Star Stable nie dodało. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Piszcie, co sądzicie o koniach, o wyścigu, o całej aktualizacji. Możecie też pisać, czego się spodziewaliście. No i w sumie, co myślicie o tym, co ma być w przyszłym tygodniu, czyli nowe ubrania. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to subskrybujcie, komentujcie, zostawiajcie łapeczki w górę. Będzie mi naprawdę bardzo miło. Życzę miłego dnia lub nocy i cześć!